Siema, dzisiaj jest taka akcja, że znajdujemy się na opuszczonym lotnisku. Popatrzymy sobie po hangarach trochę. Wiadomo, puste, nie? Opuszczone, no to puste, ale zobaczymy sobie, co tutaj zostało. Tutaj widać, tam jest jeden hangar za tymi za drzewami, ale tam podejdę. Tu jest kolejny. I mamy tutaj piękny. No, takie obiekty to ja lubię. Fajne. Mam filmy z hangarów takich bardziej wyposażonych, co są na kanale. O, tutaj widać siano. Kurczę, tam też było siano składowane, ja nie wiem. Składują sobie siano. Tutaj widać, tutaj ogólnie widać ślady zwierząt. Różne ślady zwierząt. No w sumie tutaj las to nie ma co się dziwić. Tutaj mamy tu sianko. Także nawet bym się nie dziwił, jakby coś wyleciało, nie? Tutaj wyjście do lasu. I tutaj to taka przelotnia duża. Jak przy schronach na przedmościu. Zobaczymy, co tutaj będzie. A co tutaj będzie dalej można zwiedzić na tym lotnisku. Taka historia. Idziemy dalej zobaczyć. Nie wziąłem, kurde, latarki. Może się uda włączyć lampkę chociaż, bo w sumie mogę iść po latarkę, ale tutaj mamy taką śluzę. O, cyk. Takie wejście. I tutaj wyjście na zewnątrz. Tak to się konkretnie tutaj prezentuje. Tutaj były konkretne wrota. I pewnie jak się wielkie te wrota od hangaru zamknęły, to można sobie tutaj było też swobodnie wyjść na dalszą część lotniska. Uff. Tak. Kolega z kanału. Siema. Tutaj kolega z kanału Jan Sobieski Urbex. Spotkaliśmy się całkiem przypadkiem. To niezamierzone było.
<laughs> Dobra, idziemy zobaczyć chyba teraz ten. A tam widziałem wieżę kontroli lotów, ale nie wiem, jak będzie dostępne. Czy uda się przejść. Widać, że wszystkie takie same są te hangary, ale mnie takie obiekty zawsze cieszą wojskowe. Także jak najbardziej na plus. Puste są, bez wyposażenia. O, zobaczcie, po jakich szynach tutaj w ogóle ta furta jechała. Taka masywna. Takie piękne kolory. Tutaj drugie skrzydło. I też właśnie na takich szynach. Taki sam jak tamten, nie będę. O, nie taki sam, bo tutaj są drzwi wstawione, które są zamknięte. I tam jest to wyjście z tyłu. Zobaczymy od tej strony może, ale tutaj są tereny tak podmokłe. Taka gnojówka jest. Tutaj jak to teraz jest zrobione? Aha, tutaj. Tu jest to wejście. Tu jest ta śluza była, te drzwi wielkie. I tutaj przed chwilą byłem przy tamtych drzwiach od tamtej strony. Dobra, idę dalej. Nie będę pokazywał tych hangarów więcej, bo one są wszystkie takie same. Jak będzie coś ciekawszego, godnego uwagi, ale to będzie wszystko puste, wiadomo. To się włączę i pokażę, nie? To lecimy dalej. Tutaj, jak można zauważyć, to jakieś były garaże. Strasznie wieje, na pewno będzie huczeć. To tutaj były jakieś garaże wojskowe, a tutaj dom. Ogólnie zobaczcie, jaki na moro pomalowany. Takie klimaty wojskowe. Zaraz zobaczę ten dom, tam jest całkowicie pusty, wybebeszony, ale jak już się jest, to można przy okazji zobaczyć. Tu są jakieś też budynki. Przed chwilą tu jakieś auto jechało. Mijaliśmy w jedną stronę i za chwilę jakby jechali za nami, ale gdzieś się tu schowali. Może gdzieś stoją w którymś z budynku.
A to już widać, że wypruty. Ale jak się jest, to się zajrzy. To jest tak z brzegu. Podłoga przegnita. Tutaj betonowa jest. To jeszcze tak w miarę. Ale pusty obiekt. Całkowicie puściutki. Tą wieżę jeszcze zobaczymy. Się tam podejdzie. Wieża kontroli lotów. No a tak jak mówiłem, pusty, bez szału budynek. Na górę nie wchodzę, bo schody mogą tego nie wytrzymać. Dobra. Lecimy dalej. Dobra, podjechaliśmy pod tą wieżę. Tak to wygląda, ale wejścia chyba nie będzie. Ogólnie są tablice, że teren monitorowany. Strasznie kapustą tu śmierdzi. Chyba z tego pola. Zobaczymy, może jakoś od tyłu jest wejście, fajnie by było tam sobie na ten balkon wejść i popatrzeć, ale wątpię. Bo tutaj część tego lotniska jest zaadoptowana, część nie, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. A tutaj jest wszystko pozabijane. Świeżymi dechami. Chciałbym zauważyć. Jakbym miał drabinę, to tu jest otwarte. Ale drabiny nie ma. Więc tak to wygląda. Wejścia nie będzie do środka. A szkoda, bo podoba mi się ta wieża. Strasznie wieje, na pewno słyszycie to. No szkoda, no byłem zajarany tutaj tą wieżą ogólnie, że się tam wejdzie. No ale niestety czasami trzeba sobie odpuścić niż jakiś przypał załapać. Dobra, z tego lotniska to będzie chyba wszystko. Chyba że jeszcze coś po drodze będzie. Jak widać, teren monitorowany. Fotopułapki i inne. Dobra, jak będzie jeszcze coś fajnego, to się włączę. Jeszcze tutaj z tej strony może obejdę, żeby pokazać budynek. Ogólnie kamery nie widać. Ale nie muszą być na budynku. Wiadomo. Mogą być gdzieś z boku.
Także taki wypad na lotnisko. Nie wiem, czy słychać, bo wieje, schowam się trochę. Także wiadomo, jak materiał się podobał, łapka i wbijajcie do kolegi Jan Sobieski Urbex. Chłopak się stara, też nagrywa różne materiały, jeździ bardzo daleko, pokazuje pałace i inne takie fajne rzeczy. Także warto odwiedzić, dać subskrypcję chłopakowi na rozwój kanału. To nic nie kosztuje, a na pewno jego zmotywuje. Także pozdrawiam i trzymajcie się.